Cześć! W kolejnym odcinku o magnetofonie ZRK zajmę się elementami ozdobnymi płyty czołowej. Na początek wykręcam wkręty, są dwa na górze i trzy na dole. Następnie muszę zdemontować pokrętła potencjometrów. Wystarczy je pociągnąć. Teraz zdejmuję przód kieszeni kasety. Można teraz zdjąć cały przód. Praktycznie wszystkie pomarańczowe elementy odpadły. Klej ze starości całkowicie puścił. Można teraz wyczyścić wieloletni kurz. Po usunięciu starego kleju czyszczę wszystko izopropanolem. Gdy IPA odparuje, zabieram się za przyklejenie plastikowych elementów klejem Butapren. Po zaschnięciu kleju wygląda to jak prosto z fabryki. Montuję płytę czołową, wkręcam śrubki. I gotowe. Dzięki za oglądanie. Cześć!